Zawsze powtarzam jedno i to samo, do znudzenia. To jest gra zespołowa i tutaj każda indywidualnie osoba, ale przede wszystkim zespół jest najważniejszy. Eee, pokrótce, faktycznie początek może nam się nie układał znakomicie, eee, ale przede wszystkim to, do czego zawsze przywiązujemy eee, największą rolę, to jest przede wszystkim gra w obronie i, i bramka. Straciliśmy dzisiaj bardzo mało bramek, dwadzieścia jeden. Jeżeli na tym poziomie będziemy grali w obronie i w bramce, poprawimy się w ataku, wydaje mi się, że tylko będzie lepiej. To jest turniej przygotowawczy tak naprawdę. Tutaj obrońcy również nie grają na sto procent, żeby sobie nie zrobić krzywdy i było, było widać, było parę mocnych starć, ale, ale de facto cały mecz był raczej nastawiony na, na gry treningowe, które robiliśmy do tej pory.